W miejscowości Motycze Poduchowne odbyła się ósma edycja Święta Ryby. Z tej okazji zorganizowano zawody wędkarskie dla dzieci i dorosłych oraz przygotowano potrawy z ryb i lokalnych specjałów. W tym roku dodatkowo zaproszono także wszystkich chętnych do udziału w zawodach kajakowych. Tradycyjne święto to okazja do promowania walorów sołectwa oraz integracji mieszkańców. Głównymi organizatorami cyklicznego święta są wszystkie grupy i stowarzyszenia działające w Motyczu Poduchownym. Mowa tu o Stowarzyszeniu Wędkarskim Sanna Motycze, Sołtysie i Radzie Sołeckiej, Kole Gospodyń Wiejskich Motyczanki oraz Ochotniczej Straży Pożarnej w Motyczu Poduchownym. Jak co roku przygotowanie Święta Ryby wspiera Urząd Gminy Gorzyce oraz Gminny Ośrodek Kultury w Gorzycach.
Od kilku lat w Motyczu Poduchownym organizowane jest Święto Ryby. Zainicjował to jeszcze dziesięć lat temu wówczas radny powiatu tarnobrzeskiego pan Leszek Surdy, obecnie wójt gminy Gorzyce, razem z sołtysem panem Marianem Chmurą. Ideą tej imprezy było zawsze od początku promocja walorów przyrodniczych Motycza Poduchownego, bo mamy tutaj przepiękne tereny, dawne starorzecze, są tutaj dwa śliczne jeziora, które są zagospodarowane i można na nich wypoczywać.
No to miejsce się zmienia, jest tu zrobiony plac zabaw, przybywa różnych takich atrakcji dla dzieci. Jest piękny plac taki wypoczynkowy, gdzie są urządzenia do ćwiczeń, można poćwiczyć, kondycję fizyczną poprawić. A są ławeczki, można odpocząć miło, świeże powietrze nad wodą, także no jest tu bardzo atrakcyjnie, miło. Zresztą z tego miejsca przy, korzysta wiele osób z zewnątrz, przyjeżdżają tu, jak ktoś przyjedzie na ryby, to później przyjeżdżają tu z całymi rodzinami.
Na co dzień opiekę nad tymi zbiornikami sprawują wędkarze ze Stowarzyszenia Sanna Motycze. Coroczne święto to także dobra okazja, by pokazać, jak zmienia się to miejsce. Najważniejszym elementem cyklicznego święta są zawody wędkarskie.
Dopisały dzieci, także było trzydzieści dzieci na zawodach wędkarskich. Jak na Motycze to jest bardzo dużo, bo Motycze jest małą miejscowością. Od razu było dwanaście firm, także też jest to wynik bardzo dobry. Każda firma się angażuje w nasze stowarzyszenie, także no, impreza jest udana.
Stowarzyszenie działa, ryb jest tu dużo, bo tu ryby są puszczane tonami, bo tak to można było, około tony tych ryb zostało ostatnio puszczone i to co roku są puszczane.
Tym, że tu część tego jeziora, tego stawu jest pogłębiona. W niektórych miejscach dochodzi do czterech metrów, także te ryby, no nie wiem, dzisiaj się chyba trochę pochowały.
Ryba tym razem nie brała, ale nie popsuło to wspólnego świętowania. Najważniejsza była bowiem integracja oraz dobra zabawa. Ryby dają również duże możliwości pod względem kulinarnym. Za każdym razem pokazują to panie z koła gospodyń wiejskich Motyczanki. Ryby regularnie goszczą tu na stołach.
W postaci zupy, w postaci pasztetu, yy, pieczona na oleju, czy tam smażona. No. No w tym wydarzeniu akurat no to sprawy kulinarne. Przygotowywaliśmy żurek, zupę rybną. I wspomagamy tu kolegów. To już jest wpisane od kilku lat. No przedtem to było tak może huczniej, uroczyściej można powiedzieć. No teraz tak skromnie ze względu chyba na czasy.
Są tutaj miejsca do łowienia ryb, ale też i do wypoczynku. Jest też niedawno zakupiony przez gminę Gorzyce sprzęt. Są rowerki i są kajaki, więc jeżeli ktoś tylko ma chęć i ochotę, zawsze może tutaj przyjechać na takie miłe popołudnie w Motyczu Poduchownym.
Uczestnicy zawodów wędkarskich otrzymali pamiątkowe medale, a najlepsi mogli liczyć na okazałe puchary. Były także nagrody w postaci akcesoriów i sprzętu wędkarskiego. Mimo trudnych warunków złowiono kilka pięknych ryb, które po zmierzeniu i zważeniu wracały do wody. Jakie ryby występują w Motyczu Poduchownym?
Ryby mamy wszystkie, począwszy od płoci, skończywszy na sandaczu, sumie, pstrągu tęczowym. Także praktycznie wszystkie ryby tu posiadamy. Warunki są dobre, woda czysta, bo jeszcze dopowiem, że i żółwie są, także myślę, że, że jest woda ok.
Ryb jest naprawdę dużo i dużych, bo tu dochodzą okazy do dwudziestu kilogramów, także naprawdę jest tu co łowić. No, wędkarze korzystają często, osoby takie z zewnątrz przyjeżdżają sobie w piątek na weekend, przez sobotę, niedzielę tu siedzą i na wieczór w niedzielę odjeżdżają i palą ogniska, kiełbaski sobie pieką. No. Także no, jest tu tak dosyć atrakcyjnie.